Szczęść Boże wszystkim, moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie w ten czas świąteczny. U Was już jest po Wigilii Paschalnej, więc zabrzmiało radosne Alleluja. Ja w tej chwili jestem właśnie tak między kościołem a domem, przygotowanie i wiadomo to wszystko. Na ten czas świąt chciałbym Wam życzyć, aby blask zmartwychwstałego zawsze Wam towarzyszył, aby Was opromieniał. To jest właśnie najważniejsze, aby ten pokój, który jest w naszych sercach, zawsze trwał i abyśmy tym pokojem potrafili się dzielić. Te słowa Chrystusa, pokój wam, kiedy wszedł do wieczernika i pozdrowił wystraszonych apostołów. Chrystus nam przynosi pokój, przynosi nadzieję, która nigdy nie gaśnie, przynosi zmartwychwstanie. I to jest najważniejsze. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna byłaby nasza wiara, jak nam mówi święty Paweł Apostoł. I taka jest prawda, bo nasze życie to nie to życie tu, na ziemi, tylko właśnie tam, u góry. A to ziemskie życie to jest taki przystanek, który starajmy się jak najlepiej wykorzystać każdy moment, każdy dzień, aby właśnie na to niebo z Chrystusem zmartwychwstałym zasłużyć. To jeszcze raz ja pozdrawiam, właśnie jest przerwa na, na kawę. Trzeba się wzmocnić. Yy, odnośnie świętowania w Peru, to tam kilka zdjęć wam wrzuciłem, to sobie zobaczycie. No wiadomo, jest zupełnie inaczej. Yy, to nie te tradycje i nie te zwyczaje, co w Polsce. W Polsce też to chrześcijaństwo już jest ponad tysiąc lat, więc jest o wiele piękniej, bardziej bogato, inaczej się to przeżywa. Te tradycje, które dziedziczymy po naszych przodkach, to właśnie tak co do tych tradycji, to jak się jest kilka lat już poza granicą, to tak bardziej się to docenia, dlatego właśnie podtrzymujcie je, bo są naprawdę piękne, aby nie zaginęły.
Tym bardziej, że właściwie są w tych czasach to tak no, jest możliwość zagubienia pewnych wartości i tradycji. Pozdrawiajcie się właśnie jutro, czy już nawet dzisiaj tymi słowami: Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. A potem to już wiadomo, mogą dojść te pisanki i zajączki, to jest już poboczny, powiedzmy, temat, symbole właśnie życia i też zmartwychwstania, bo to wiosna, wszystko zaczyna eksplodować. Ale najważniejszy właśnie jest Pan Jezus. A tutaj właśnie wam pokażę mojego towarzysza, który już ma jedenaście dwanaście lat, ale jeszcze się trzyma. Gumiś! Saluda! Saluda, Polonia! Gumiś! Levantate! To jest właśnie nasz pies. <clears throat> Serdecznie wam dziękuję za pamięć, za modlitwy i też właśnie za ofiary, które złożyliście już nie jeden raz i właśnie ostatnio, jak byłem pół roku temu. Dzięki waszym ofiarom i też wielu innym udało się nam zrobić, już kończymy fasadę naszego kościoła tutaj parafialnego, bo wiadomo, wszystkich wiosek, które obsługujemy, to jest ponad czterdzieści, także no, w niektórych nie ma nawet kościołów, tylko kaplice na cmentarzach pozostaje, gdzie się odprawia msze święte, czy też właściwie w szkołach, jak odwiedzamy uczniów. Moi drodzy, jeszcze jedna ważna rzecz, bo tyle by się chciało powiedzieć, ale to tak się nie da. Mianowicie ja od listopada jestem w innej diecezji, w diecezji Huancavelica, ale ciągle w górach, w parafii Izcuchaca. To jest właśnie nasze obejście, słuchajcie. To tak właśnie rzućcie sobie okiem. Duży teren, plebania wybudowana, ukończona, no będzie już prawie pięć lat. Dom, jak widzicie, jest piękny, jak w Polsce. Także mieszkamy jak w Polsce, aczkolwiek warunki misyjne. Też jest duży, jak widzicie. Ktoś by pomyślał, po co na nas dwóch misjonarzy. Został wybudowany przy pomocy ofiar głównie z Niemiec, także diecezji tarnowskiej, czyli was, miejscowego biskupa Isidro. Przeszło trzy lata temu, jak tutaj był ksiądz biskup ordynariusz Andrzej Jeż na beatyfikacji męczenników z Pariacoto, to przybył do nas w odwiedziny i poświęcił ten dom. Wybudowany z myślą, że kiedyś w bliższej czy dalszej przyszłości, no tutaj będzie mieszkało co najmniej czterech, a może nawet pięciu księży miejscowych Peruwiańczyków.
I oni wtedy będą obsługiwali trzy parafie. Tę, która się nazywa Iskuciaka, po sąsiedzku parafia Łando i parafia, fajna nazwa, Moja. No i będą mieli w ten czas około stu wiosek. Także yy, jakby się te misje nasze skończyły, co nie daj Boże, to coś tutaj dla tego kościoła, dla tych księży zostanie. Jak widzicie, mieszkamy w dolinie, dookoła góry, wysokie Andy. Tam właśnie, jak patrzycie, za tymi górami są nasze wioski. Z jednej strony, potem z drugiej. I te wioski są nawet na cztery tysiące dwieście, czyli to już jest bardzo wysoko, prawie półtora kilometra wyżej jak, jak tutaj nasza plebania. Tam właśnie jeździmy. I zdarza się, że nieraz jak się tam odprawia, to pada deszcz, a za chwilę sypnie śniegiem. Krajobraz, jak widzicie, piękny, tam właśnie nie widać, ale tu pod tą skarpą płynie potok rwący górski, który właśnie szumi.
I ciąg dalszy nagrania, wybaczcie, ale akurat dzwonił mój kolega Janek i, i przerwało. I tak jak mówiłem o tych kościołach, tyle ich mamy, też odprawiamy dla młodzieży, przygotowując ich do sakramentu msze święte w szkołach, bo wtedy jest ich najłatwiej, że tak się powiem w cudzysłowie, złapać. Takie to są nasze realia. No powoli tutaj robimy co możemy z pomocą Bożą i wsparciem ludzi dobrej woli, którzy pamiętają w modlitwach, a dużo ludzi za misję się modli. Wiem o tym i to też się tutaj czuje, to taka jest siła, która niesie <clears throat> człowieka jak wiatr. Wszystkiego dobrego jeszcze raz Wam życzę. Pokoju przede wszystkim, radości. Jak to się godo po nasemu, co by się Wam darzyło. I zobaczymy się niedługo, końcem maja. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwe zmartwychwstał. Niech was opromieni swoim blaskiem. <clears throat> Niech się wam darzy. Szczęść Boże. Saludos para todos desde el Perú, muy, muy lejano y muy bonito. Felices Pascuas, muchas bendiciones.